No, z tej strony Koit, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Chcę was gorąco przywitać i poinformować o tym, że to już trzeci odcinek z Granny Chapter 2. Dzisiaj zagramy sobie i, jak to się nazywa, spróbujemy uciec łódką. W poprzednim odcinku uciekliśmy drzwiami. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka jeszcze wcześniejszego, to serdecznie zapraszam. A teraz zaczynamy rozgrywkę. Dzień pierwszy. Jak co dzień przebudzamy się w jakiejś dziupli. Może to jest piwnica, nie wiem. Budzimy się. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Musimy się wydostać. Tym razem musimy uciec łódką. Zobacz, czy tu nic nie ma. O, jest jakiś doorlock. Nie wiem, co to jest. Niepotrzebne mi to jak na razie. O nie, dziadek. Podgłośnie trochę, żeby lepiej było słychać. Kurde. Kurde. No, dziadek jest głodny. Nie wiem, czy on tu idzie. Czy idzie tam gdzieś indziej. Dziadek idzie na dół, więc mamy na razie go z głowy. Tu otworzę sobie. Pewnie babcia zaraz przyjdzie. O, benzyna przyda się. Tak. Gdzie jest babka? Nie wiem, z której strony ona będzie iść. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, wchodzimy na górę. Tu też nic nie ma. Aj, babka. Kurde. Myślałem, że uda się. W pierwszym dniu większość, ale jak na razie namierzyliśmy tylko benzynę. Dzień drugi. Jak nie będzie mnie słychać dobrze czy coś, to wiecie, tam napiszcie. Ja też sam sprawdzę. Później ten, po nagrywaniu. Dobra, dzień drugi. Tu jest ten doorlock. Nie wiem, po co on jest. Może jak są ekstra ten. O, do łódki.
Kurde, dziadek. Nie idź za mną. Góry jeszcze nie sprawdzałem. Więc mam jak na razie ulgę. Dobra, to jest ośmiornica. On coś tam powiedział, nie wiem, co on powiedział dokładnie. Ale oni mają chyba 3-4 dialogi na krzyż. <laughs> I nie więcej. Tu kierownica to wiem, gdzie jest. Świecę jeszcze muszę załatwić i padlock key. Nie gadaj, że on tu idzie. What? Nie, proszę idź stąd. Zamknij te drzwi. No nie. Proszę idź stąd, dziadek, nie! Łom. Ja pierdzielę. Dzisiaj się nie wyrobimy w 13 minut. Nie ma opcji. Nie gadaj, że on tu coś będzie robić z tą ośmiornicą. Raczej nie sądzę. Jak coś, to kucam. Kurde, ciężej jest w tym odcinku. Nie wiem, jak sądzicie. Napiszcie w komentarzu. No i jeżeli wam filmik się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Kurde! 2-0 dla babki. Ja nie mogę. No ale wiem, gdzie jest łom. Kurde, reklama. Wiemy, gdzie jest łom, więc będzie o wiele prościej. Kurde. Żeby się nie powtórzyło żeby się nie powtórzyła sytuacja z pierwszego odcinka. Aj, źle by było. Nie, ten. Dobra, jest crowbar. No i dobra, już wygrywamy. Tylko żebym nie spudłował jak ostatnio tu na środek. Tu. Nie ma, nie ma tego. Bez kitu, ostatnio nie trafiłem. Koło głowy i strzeliłem. Dziadek tu idzie, nie.
Dziadek idzie na dół. Po co on tam idzie? Czekamy na babcię.
I see you.
Widzisz mnie? Naprawdę? Chodź, babcia. Chodź, babcia. Teraz dziadka.
I see you.
No co jest? Trafiłbym go. Dosłownie już klikałem shot. Ale oszustwo. Dzień czwarty, no nie. Kurde, musimy to wygrać. Ja nie mogę, mówiłem, że z pistoletem nam się uda, ale no już jesteśmy zakrwawieni. Ja cię nie mogę. Kurde! Żeby tu dziadek nie przyszedł. Bo będzie heca. Babka tu na pewno idzie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, dziadek, proszę. Kurde. Ej, no nie może być tak. Dziadek nie może mnie sklepać. Kurde, uciekam stąd. Idę na górę. Idę sprawdzać górę. Dobra, drzwiami nie uciekamy. Czemu ten dziadek cały czas na dół tam chodzi? No to jest oszustwo jakie. Kurde. Łom muszę z dołu przynieść. Dobra, cutting pliersy. One mi się do czegoś przydadzą, no pewnie ta. Tu już sobie otworzę. No nie. Aż idę po pistolet, ja go zaraz walę na łeb. Nie ma, nie ma tego. Nie ma bata. Dobra, do łódki.
Dziadek jest na górze. To wiem. No nie! Kurde, jest po dwa. Dla dziadka i dla babci. Kurde, reklama. Ostatni dzień, nie! Nie ma bata, że przejdę to. Nie ma ciula. Ja nie mogę, no. Nie spełnię tego. Kurde, no. Łom, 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 łom. Na górze go użyję. Lecę stąd. Zawijam. Dziadek tu nie może iść. Do mnie. Ani babcia. Kurde, no na easy przegrywam. Wow. Nie, wow. Nie. Nie. No nie może być tak. Nie może. No nie. <laughs> No oszustwo. No i to jest oszukane. Ja nie mogę. Ach. Mam pomysł. Zrobię szybką drugą rundę. Walę szybką drugą rundę. No. Szybka druga runda. Widzimy się za chwilkę. Dobra, dobra, już tu, teraz odpalam. Co ja mówię, że za chwilę. Normalnie lecimy drugą rundę. Jak nie wejdzie, to ciul. Dzień pierwszy. Jest. Na nowo zaczynamy swoją przygodę. Musimy się szybko stąd wydostać, mówię wam. Musimy uciec. W tym odcinku musimy uciec ten łódką. Nie ma bata. Bez kitu, musimy uciec. Tu nic nie ma, to jest zły znak. Zamknij ryja. Już mnie zdenerwowałeś. Kurde.
No nie, <laughs> dziadek coś śpiewał. Oszustwo. A w pierwszym odcinku tak dobrze ich zabijałem. Kurde. Idziemy szybko po tą broń. Muszę ich się pozbyć dwóch, wtedy będzie łatwiej mi przechodzić. Przechodzić dalszą rozgrywkę. Dziadka rozwalamy pierwszego.
I see you.
Dawaj ammo. Dobrze. Jest dobrze. Idziemy dalej. Szafki. Dobra, tu jest łom. Tu jest doorlock, nie wiem po co mi on jest. Do łódki sobie klucz już zaniosę. Łomem otwieramy sobie skrzynki. No. Pistolet sobie załaduję. Dobra, tam jest kierownica. Dobra, nie ma ich nigdzie. Kurde, no musi nam się udać. Dobra, jest to kółko, które nam się nie przyda. Teraz, żebym nie spudłował. Bo jakbym spudłował, to by była ten. To by był dramat dopiero. Tak, to bym musiał szukać ammo do ten. Znaczy szukać klucza do... Jak to się nazywa? Żeby shotguna wziąć. Jest, dostał w łapę. Dawaj ammo. Babka idzie z dołu.
Dobra, babka się wywaliła. Szybko tu otworzyć, kurde. No co jest? No nie może być tak. No ej no. Jakie te itemki są oszukane, no. Zaraz je tu porozstrzelam. Ej, gdzie jest? Wow, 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 wow. A. No to niby jest niewidzialna, ale... No przejść nie mogę, no co jest? Jakieś dzierstwo, no ej no. I tej klatki sobie nie otworzę. A tam jest klamka to. Ja tu się męczę z ponad 2 minuty z tematu. Klamka, ja nie mogę. A mi klamka się nie przyda. Pozrzucam sobie, żeby łatwiej mieć. O Boże. Tu nie ma benzyny. Tu jest świeca, dobra. Może to będzie ułożenie tak jak w pierwszym odcinku. Tak sądzę bynajmniej. No, że tu powinien być... Do ammo? Nie, nie ma. O lul. Dziadek tu się znów zrespił. W dupsko dostał. Babcia tu na pewno. Nie, nie ma jej. Trzeba zwołać babcię. Babcia gdzieś tam wazony jakieś na dole wali. A może to dziadek? Co jest? Przenikło ją. Jakieś dzierstwo. Wchodzimy pod wyro. Kurde, nie wiem, czy się uda. Nie wiem.
You want to play hide and seek?
Dobra, babka idzie tam. Odpalamy sprinta. Na dół. Babka tu idzie już, ja to wiem. Chodź, babunia. Jest. Idę to montować na dole, żeby mieć już spokój. Kurde, 20 minuta. Ajajajajaj. Łom jest, jak się nie mylę, na górze, więc powinniśmy go zdobyć. No. Potrzebna nam jeszcze benzyna, padlock key. Bo kluczyk tu mamy. Dziadek pewnie tam na górze już chodzi. To sobie tu zostawię. Wow, już myślałem, że gdzieś mi wypadnie. A jeżeli będziecie chcieli, bardzo chętnie nagram dla was ciekawostki. Czy on się będzie bawić monitoringiem? Łom, łom, łom.
Babciu, nie stój tak. Tylko do roboty. Padła na ryj. <laughs> By się do roboty wzięła, nie się tylko obija. Kurde, muszę to wziąć. Dobra, tu będzie. Muszę to wziąć. Zanieść. To jest jeszcze do zrobienia. Może zajmie nam odcinek z pół godziny, ale no. Musi tyle, no, bo tak to mi się nie uda. Dobra, łom, szybko. Tu od razu sprawdzam. No, tu jest. Shotgunem też ich mogę zabić. Więc to jest plus tej gry też. Tu nic nie ma. Pewnie tu będą cutting pliers, a na górze będzie padlock. Na stówę. Kurde, dobra. Pewnie nam się uda. Tutaj już zaraz. Pokażę wam tu coś zaraz, tylko czekajcie chwilkę. Dobra, widzimy się po przerwie. Sorki, że tak krzykłem. Bo się... Ej, kto to się tak zaśmiał? Jep, wiedzieliście o tym? A no właśnie, safe key. O, widzicie jego twarz. Heh. Bodajże w poprzednim odcinku to pokazywałem. Kurde, prawie pół godziny już gramy, no nie da się tak. Biegnij, babka. Tylko żeby dziadek na dole nie był. Dobra, babka już leci. Pa, dziadek. Dziadek spać poszedł, dosłownie koło mnie.
Dobra, ej, uda się. Uda się łódką uciec. Muszę stąd uciekać. O, bo babka tam idzie. Sorki, katar mam trochę. Coś babci się nie śpieszy tam. I wiem już, co oznaczają te dzwony, co takie biją. One oznaczają, że... Dobra, czekajcie chwilkę. Pauza, ja wam zaraz wytłumaczę. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Zapomniałem, co miałem tam powiedzieć. Dobra, dokończając. Lecimy łódkę. Łódką uciec. To już jest prawie koniec, więc no. Kurde, dziadek. Jak on się tam znalazł? O nie. Babka! Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Może po prostu za długo już gram w tą granny? Za długo odcinek trwa, to już wariują. Próbują mnie zabić. Kurde, dziadek idzie. Dziadek, idź stąd. Babka idzie do kibla. Dziadek idzie tam. Dobra. Gites majonez. Porobieni zostali. Kluczyk mam chyba na dole. Nie wiem, nie pamiętam. Bo trochę ta przerwa trwała i no. Dobra, jest tu kluczyk. Naleję sobie to szybko. <clears throat> I uciekamy. Uciekamy. Może za pierwszym razem tam nie wyszło, wiecie, o co chodzi. Ale się udało. Dobra, to co? Kurde. Odpalamy. I pojechali. Babka, dziadek nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> <laughs> No i the end. No i w tym odcinku to na tyle. W następnym odcinku zagramy sobie z Extra Locks. No zagramy na easy, bo tak to oni są za trudni. Przecież oni mnie na easy nawet rozwalają. Nie ma opcji. Chyba że jak będziecie chcieli, to będę mógł wam nagrać jakieś ciekawostki czy coś w tym stylu. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli filmik wam się spodobał, no i subskrypcję, jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków z tego typu. A się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, no i cześć.